Cześć, z tej strony Muszkin. Dzisiaj miałem łączyć nagrywanie, ale coś się popsuło, nie było mnie słychać, dlatego powtórzę jeszcze raz. Platforma was nie wyrypała jak PiS was wyrypie. Robimy w końcu coś innego niż ostatnio. I co to, Muszkin? Co ty to, to masz? No to? Znalazłem, jak kopałem w jaskini. Muszkin? A to co to jest? Yy, czy co? Że... A, to! A, zrobiłem sobie kilka takich niebieskich, błękitnych kamyczków śmiesznych. Yy, tam na dole. Yy, Muszkin. Ale co to jest to? Yy, kw... Jakiś kwarc, nie wiem, co się z tym robi. Muszkin, dobra. Ale co to jest? O, to! Właśnie, nie wiem, nie wiem, co to jest. Yy, dlatego włączyłem nagrywanie i musimy pojechać do, do bazy wojskowej. Dobra. Zobaczymy, co tu się dzieje. Tutaj nasza ciężaróweczka yy, zabytkowa. Yy, tutaj w ogóle tutaj wszystko ulega zniszczeniu bardzo łatwo. Oczywiście świateł jak zwykle nie, nie włączyłem. Ale tutaj i tak y, trzeba troszkę wprowadzić zmian, bo widzicie, jak to wygląda wszystko. Y, wszystko jest w opłakanym stanie. Kurde. Tutaj potrzebny jest remont i tyle. Remont, tak. Mm. Ale najpierw y, trzeba to wszystko po, po, pozabudowywać, bo widzicie, jak to wygląda okropnie. I dzisiaj po to się z wami witam, bo chciałem wam to pokazać, to gówno, to cholerstwo. Bo nie wiem, nie wiem, bo byłem ostatnio w takim magicznym miejscu, ale nie wiem, co to do końca jest. Jakieś wszystko było czerwone, wszystko się paliło, znalazłem tam jakieś białe minerały. Dlatego poszedłem sobie do wojska, żeby oni zbadali to. Mm, tak. No. Tachometry. Mm. Tachometry dwa. Okej. I nic poza tym? Dziwne. Dziwne. Yy, tak. Mm.
Zobaczymy, czy da się zrobić z tego... Ej. Yy... Nie wiem, co się z tym robi. Nie wiem, kompletnie nie wiem. Słuchajcie. Ja nie wiem, co się z tym robi. Yy... Nie wiem, nie wiem, co to jest, kurde. I że też nie mam telefonu? Yy, nie wiem. Yy, nie pytajcie, co to jest, bo ja nie wiem, wam nie powiem i tak nic. Yy, nie, ja wam... Nie, to, to nie jest takiego. Ale kurde, co to jest? Co to są za kamienie? Pokażę wam, gdzie ja to generalnie znalazłem. Bo to mnie przeraża. Nie... Hmm. Kurde. Yy, zrobimy sobie drabinkę. Bo tam ciężko stamtąd wyjść. Tak, drabinka będzie najlepsza. Tylko tak. Zobaczymy, yy, czy tutaj dużo będzie roboty. I tutaj będziemy mieli o takie coś. O! Już mamy zrobione rzecz. Tylko nie wiemy, co to jest. Kurde. L. Co? Tutaj przygoda. Mm. Dobij targu z osadnikiem. Na śmierć i życie. Polowanie na potwory. Zabij po jednym każdego, z każdego wrogiego potwora. Mm. Ustrzel coś przy użyciu łuku i strzały. pięćdziesiąt metrów? Będzie ciężko. Mm. Pora na przygodę. Okej. Pora odkryj każdy biom. Dobij targu z osadnikiem. Nie wiem. W ogóle nie wiem, co ja tu robię. U. Nie, nie, yy, postępy. Hmm. Say hello.
To mój przyjaciel? Ej. Co to jest? Flintstones? Co to jest? Dziadek? Hmm. Vanity. O, short. Hmm. Karmniki. Nie wiem, co to jest. Tapedy. Furniture mod. Ej, czekaj, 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 czekaj. Poczekajcie. Czekajcie, co, co to jest za mod? Hmm. mister Crayfish. To będzie trzeba zobaczyć. mister Crayfish. Fish. Furniture mod. Re. O, przepisy. Proszę bardzo. Niby coś jest. Mam nadzieję, że to nie dla stworzone dla ludzi upoś przez ludzi upośledzonych. Ej. Czekaj. Mnie interesuje. Nie interesuje mnie wanienka. Mnie interesuje nie bin, tylko co mnie interesuje? Interesuje mnie mm, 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 mm. A, czaję. Wiem, czego mi potrzeba. Idziemy, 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 idziemy. Jeszcze raz idziemy. Mm. Tylko wiadomo, co to jest? Nie no.
Dobra. Okropne miejsce. Ale podsumowując, na to wychodzi, że potrzebujemy piec w piecyku yy, kamienia. I jednego, dosłownie jednego. I jednego sobie weźmiemy sobie właśnie. O! Zobaczymy, co można z tym y, kwarcem całym robić. Czy to jest to, co ja myślę? I zrobimy sobie jednego guziczka. I tak. I, i interesuje jeszcze to. Czy coś da się z tym robić? A. A jak yy, tak zrobię? Dobra. Mamy to. Dobra. Już, już żołnierze ustalili, co to właściwie jest. Więc możemy pojechać do domu. Ej. Jedziemy. Jedziemy. Dobra. I teraz. <laughs> Tylko kurde, co z tym zrobić? Kurde, gdzie ja to będę trzymał? Yy, spanie. Yy, co to jest? No, a na co mnie pan to zbudował? Czek, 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 czekajcie, czekajcie. Mm, to będzie... Yy, czekaj, to by nie byłoby wcale takie głupie. Nie, będzie, byłoby bardzo głupie. No tak. Tak, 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 tak. Tak, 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 tak. Aj, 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 aj. Aj, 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 aj.
Dobra. Y, mamy siekierę? Mamy siekierę. Trzeba przebudować ten dom i tyle. Od podstaw. Yy, dobra. Tu trzeba zacząć od podstaw. Yy, pani Gessler się tym zajmie osobiście. Oczywiście usuniemy sobie parę okienek. Niektóre te zmniejszymy okienka. Yy, tutaj zrobimy... Yy, możemy coś zrobić? Oczywiście. To będzie mała kuchenka. Oczywiście coś tu będzie się paliło. Tutaj będzie um, takie coś. To, to do spalenia. Tylko tak. A w sumie. W sumie to wszystko by było. I ta. To teraz siekiera. Siekiera, motka. Mm, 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 mm. Dobra. To, to, to już jest stare. Trzeba coś nowego zrobić. Ale kurde. Y no cóż, zrobimy sobie y, własnego ki no. Kibela. <laughs> Chyba. Nie wiem, to, się, to nazwę chyba kibel, tak. To będzie się nazywało kibel. Mm. I oczywiście tutaj w kiblu będzie coś, dużo się rzeczy działo. Odbywało to, o czym nie warto mówić. Mm. Mm. Yy, dobra. Dobra, mamy już to, co mieli, chcieliśmy mieć. To teraz to sobie zabiorę. Do kuchni. Bo kuchnię też tutaj mamy. Tutaj będzie y, kuchnia. Tutaj proszę bardzo, y, kuchnia mamy. Kuchnia chińska, włoska kuchnia, chińska kuchnia. I tak, tylko potrzebuję jeszcze jednej rzeczy. Nie no. Potrzebuję jednej rzeczy. Dobra. O. Och. Mm. A po co mnie aż tyle drzwi? No dobra. Niech będą na zaś. Tak. Złą decyzję podjąłem, co prawda, ale...
I tak. Tak możemy zrobić? Nie. Tak nie możemy. Y, tutaj damy ten. Y, coś tutaj. Coś tu się pokręciłem. Czy, czy mamy... Czy ja mam wszystko? Podejrzewam, że nie. Bo tuż tutaj mamy. Yy, kategorii Craft Recipes. Where Frid T V. Tak. A receptury. Mm. Pinterest. O, tutaj jest coś ciekawego. I tutaj mamy dosłownie wszystko. Hmm. Mm, hmm, hmm. Nie wiem, chyba że zaczniemy coś robić nowego. Chyba że na łazienki się przerzucimy najwyżej. No, przeskoczyć na tą, na nową wersję. Tego nie potrzebujemy, tego też nie raczej. Tego też nie. Tego to nie. Nie. Mm. Mam już. Mm. Tutaj. Mamy stąd wszystko. Nie, miałem kiedyś gdzieś te krany. Zamknij. Potrzebuję... Już wam mówię czego y, potrzebuję. Ej, ale nie ma tego, czego potrzebuję. A, żelazo. Hmm. Dlaczego musi być y, zawsze żelazo? Tak. Już wszystko wiemy. Już wszystko wiadomo. I oczywiście mam, proszę bardzo, ładny zlewik. Oczywiście trzeba będzie podprowadzić kanalizację, ale to nie będzie dla nas problemem.
Bo po prostu się na tym znam. Nieważne, jak się tego nauczyłem. Nieważne. Ale przynajmniej będzie woda. I już mówię wam, dlaczego tak rozkopuję pod spodem na trzy rzeczy. Zaraz wam wy-, wytłumaczę. I... Bo to jest bardzo ciekawe. Hmm. Co? I teraz tutaj możemy wodę sobie wziąć. Widzicie? Mamy wodę. I tu możemy sobie wodę robić. Wodę nalewać. To samo moglibyśmy zrobić tutaj. Tutaj taki zlewik. Teraz już możemy sobie spać spokojnie. Będziemy mogli... Ej. Coś jeszcze nie zrobiłem nie tak. Coś jeszcze zrobiłem nie tak, a nie wiem co. Nie, no i dobra, przynajmniej mam gdzie spać. Zaraz zobaczymy, czy możemy przerobić coś na coś innego. Co mnie interesuje? Mnie interesuje. Tutaj nic mnie nie interesuje. Bedroom to nie. Hmm. Takie to i ja mam. Takie to i ja mam. Takie to i ja mam. Co to jest? Hmm. Zegarka nie potrzebuję. I to jest... I co to jest? Hmm. To jest jakieś siwe. Nie wiem, jakiś zagadkowy blok. Nieważne. Christmas nie. Stone variant. Mhm. Aha. Czyli wszystko wiemy. Wood variant. O, coś tu się popsuło, halo. Hmm. Widziałem, że to jest jakaś y, panicznie straszna strona. Hmm. Wood variant, stone variants. A.
Yy, czy po prostu kamienne warianty. Grafika może. Może grafika. Grafika jest najlepsza. Tylko tak. To nie działa. I stone? Nie. Interesuje mnie stone. Interesuje mnie... Aha, aha, aha. Kurde, nie ma tu nic ciekawego do wybudowania. Okna. Takie okna to mi niepotrzebne. Hmm. Tak, łóżeczko to wiadomo jak się robi. Łóżeczko, super. Mm, crayfish. Black carpet, black y, tablet contains. I jest coś bedy? Nie? Ej. Zrobiło mi się przykro. Ej, halo. Ym. A to co to jest? Dobra, a jak się robi takie świnki? Czekaj, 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 czekaj. Czy to jest do... ten mod, o którym rozmawiamy? Chwila, chwila, chwila. Świnki. Chcę... O! Z krowami chyba da się to zrobić, prawda? Dobra. O, coś i świnki, proszę bardzo. Mm. Świnki sobie zaraz y, ukatrupimy. I zaraz sobie przejdziemy po świnki. Wiem, że to tu trochę długo y, trwa, ale musiałem cię zabić. Inaczej to byłoby okrutne cię tak zostawiać. Ej, bądźże solidarna ze swoimi siostrami. Bardzo dobrze. Y, o, y, ty też to musiałeś widzieć, więc y, ty, ty również y, tego niestety nie przeżyjesz.
Mm. Tak. Ty, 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 ty coś widziałaś, tak? Prawda? No. Zobaczymy. Ej, czekaj, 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 czekaj. Czy da się coś zrobić z tymi takimi świnkami? O, wiem. Będę miał... Zrobię sobie świnkę. Chyba się da to zrobić, prawda? Podejrzewam, że się da. Ale nie wiem dokładnie jak. Ale zobaczymy, zrobimy świn. Yy, wiem, że to jest szaleństwo, to co teraz robimy. Ale zróbmy to. Yy, tylko tak. Świnki się robi z tego. Ej, chwila. Chwila, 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 chwila. Na pewno nie ma już, naprawdę nie ma już świń. A żeby świń nie było już? Na pewno się pochowały. Przecież ja nie wierzę, że świnie się nagle rozpłynęły. Ja już rozumiem, że wszystkie wybiłem, ale coś tam się na, zawsze ukrywa. Tylko my o tym nie wiemy. Nie no, na pewno jest jakaś świnia. Co do świni? Dobra. Pięknie.